Krok po kroku Ewangelia Świętego Jana odsłania przed nami relację Syna Bożego do Boga Ojca, bez której nie byłoby Kościoła. Ta relacja to podstawa naszej codziennej drogi. Dzięki niej tak naprawdę istniejemy. I gdyby Bóg Ojciec nie posłał Syna, nie byłoby nas w Kościele. Można pokusić się nawet o stwierdzenie, że nie byłoby już świata w ogóle. To ostatnie zdanie jest jednak bardzo ludzkie i definitywne, a Bóg, jak widać w Ewangelii, nie jest definitywny. Bóg słucha Syna i ufa Synowi, który modli się za wszystkich wierzących przez kerygmat apostolstwa. Opis modlitwy Jezusa za przyszłość Kościoła, modlitwy w dialogu z Ojcem, jest bardzo przejmujący. Zbawca modli się, by świat uwierzył i żebyśmy żyli w jedności. Mnie osobiście ta modlitwa zawstydza.